Cześć i witajcie, z tej strony Kudłaty i witam was w przeglądzie najnowszego snapshota o numerkach dwadzieścia trzy W czterdzieści pięć A do Minecrafta jeden kropka dwadzieścia jeden. Zaczniemy sobie od nowego moba, którym jest Breeze i jest on żywiołakiem powietrza, jest agresywnym mobem i posiada piętnaście serduszek życia. Składa się z jednej głowy, która porusza się w górę i w dół, ma odstające brwi, w środku ciała ma trzy kręcące się pałki, a dookoła ma mini tornado. Teksturka brwi i oczów świeci w ciemności. Breeza spotkamy tylko w tej nowej strukturze, który będzie wychodził ze spawnera prób, który będzie oznaczony dookoła czteroma rzeźbionymi blokami tafu, który na górze ma taką spiralę, a tak wygląda jego jajko spawnujące, które jest fioletowe. Gdy Breeze się porusza po blokach, to pozostawia ich cząsteczki na ziemi. Do tego jest dość agresywnym mobem i często nas atakuje podmuchami wiatru, ale sam wiatr mocno nas nie uderza. Dopiero większe obrażenia zada nam sam upadek, gdy ten wiatr nas odepchnie. Niestety po śmierci on nic ciekawego nie dropi, może doczekamy się jakiegoś ciekawego dropu, ale na chwilę obecną nic o tym nie wiemy. Jak widzicie, on co jakiś czas skacze dość wysoko do góry, żeby nas uniknąć, albo oczywiście zajść nas od pleców. Jest dość fajnym mobem i coś takiego właśnie Minecraft potrzebował. Breeza nie zaatakujemy atakami dystansowymi, ponieważ on nasze strzały będzie odbijał, zarówno z łuku, jak i z kuszy. Także może odbijać trójząb, jeżeli go nim rzucimy. Kule powietrza Breeza możemy odbić i nimi go samego trafić, coś na zasadzie jak to jest z gastami. Tylko musimy dobrze wycelować w jego tą kulę. Jak widzieliście, odbiłem ją i poleciała z powrotem do niego. Niestety go nie trafiła, więc nie zadała mu obrażeń. Breeze swoim wiatrem może aktywować niektóre rzeczy. Swoimi podmuchami wiatru także może zgasić świeczki i poruszać dzwonem. Breeze posiada własne, unikalne, genialne dźwięki. Kolejną nowością jest drugi rodzaj genialnego nowego spawnera, który nazywa się spawner prób. W żaden sposób nie możemy go wykraftować ani wydobyć, jedynie spotkamy go w tej nowej strukturze. Ciekawe, czy w przyszłości w nowych strukturach także takie spawnery będą się pojawiać. Tekstura nowego spawnera jest przegenialna, widać, że ma podobne elementy co stary spawner, no ale także zyskał własne zdobienia, jak chociażby czaszki na bokach bloków, same czaszki mają pomarańczowe oczy, na górze mamy takie w rogach pomarańczowe przepiękne zdobienia, a na górze mamy taką żelazną płytę, a w środku możemy zobaczyć cząsteczki ognia. Także mamy drugi wariant tego spawnera, nieaktywnego, i wszystkie elementy pomarańczowe są tutaj szarawe. Nowe spawnery są odporne na wybuchy. Gdy spawner jest aktywny, to wydziela niewielkie światło. Animacja kręcącego moba się w środku jest taka sama co przy starym spawnerze. Gdy taki spawner próby jest aktywny, ma własne dźwięki i animacje. Ten blok także posiada własne dźwięki podczas stawiania i rozwalania, ale tylko na trybie kreatywnym.
Spawner aktywuje się sam, gdy do niego podejdziemy. W zależności jaka liczba graczy podejdzie do spawnera, to taka fala mobów nas spotka. Gdy wszystkie moby pokonamy, to wtedy ze spawnera wyskoczą nam fajne nagrody. Podczas wychodzenia tych nagród górna część się otwiera, słyszymy bardzo fajny dźwięk otwierania się spawnera, on wyrzuca nam itemki, nagrodę i później to się zamyka i temu wszystkiemu towarzyszą bardzo fajne dźwięki. Posłuchajcie sami. Moby, które pojawią się z nowego spawnera, to te moby nie znikną, nawet jeżeli daleko się oddalimy, ponieważ są one przypisane do tego spawnera i będą tak długo, dopóki ich nie zabijemy. Gdy zabijemy wszystkie fale, to taki spawner się wyłączy na pół godziny. Nagrody z tego spawnera są aż w ośmiu wariantach. Konkretnie z itemków mamy nowy klucz, szmaragd oraz enderperła. Z jadalnych rzeczy mamy świecące jagody, pieczony ziemniak oraz złota marchewka, a z mikstur mamy miksturę siły na trzy minuty i miksturę regeneracji na czterdzieści pięć sekund. Każdy spawner wokół siebie ma cztery wygenerowane bloki i te bloki podpowiadają nam, jakiego moba w środku możemy spotkać. Jeżeli jest to rzeźbiony taf, to w środku będzie breeze. Jeżeli to będą bloki lodu, to w spawnerze będzie stray. Bloki mchu podpowiadają, że w środku będą slimy. Bloki piaskowca zapowiadają nam, że w środku będą husky. Porośnięty bruk zapowiada nam, że w środku będą zombie. Bloki bruku i bruku porośniętego zapowiadają nam tylko same małe zombie. Kamienne cegły zapowiadają, że w środku spawnera będą silverfishe. Bloki kości zapowiadają szkielety w spawnerze. Bloki kości i pozol z grzybami zwiastuje nam, że w środku są szkielety, lecz ich strzały są trujące. Kamień z pajęczyną zwiastuje nam zwykłe pająki. Kamień z pajęczyną i pozol z grzybami zwiastują nam trujące pająki. Kolejna nowość to już wcześniej wspomniany klucz, który na górze jest zbudowany z czaszki, a na dole z miedzi. Jedynie możemy go pozyskać na dwa sposoby, jako nagroda z nowych spawnerów prób lub przeszukując skrzynki w tej nowej strukturze. Na chwilę obecną nie wiemy, co ten klucz będzie robił. Podejrzewam, że Mojang dodało go teraz, żeby pobudzić wyobraźnię graczy, a zastosowanie dostanie on w przyszłych snapshotach, a może już za tydzień w najnowszym snapshocie. Zobaczymy. Struktura generuje się jedynie pod ziemią w losowych miejscach. Głównie jest zbudowana z bloków tafu i jego wyrobów i także z miedzi i jego wyrobów. Jest dość obszerna, posiada wiele pięter, korytarzy, pomieszczeń, a także miejsc, gdzie można walczyć z mobami. Jeżeli ktoś uwielbia budować z miedzi, to wystarczy jedna wizyta w takiej strukturze i miedzi będzie miał w zapasie na dość długo. Za każdym razem spotkamy inaczej generującą się strukturę, która posiada inne korytarze, Inne pomieszczenia oraz inną kombinację umieszczenia pomieszczeń. Na przykład pomieszczenia takie zalane wodą, pomieszczenie z drzewem dębowym, pokój z kolorowymi łóżkami, pomieszczenie do walki z dzbankami na środku, komnaty porośnięte roślinnością z bujnych jaskiń, komnaty do walki, gdzie po bokach mamy pełno różnych pułapek, które może aktywować Breeze swoimi atakami powietrza. Także mamy ukryte pomieszczenia, za którymi mamy jedną skrzynkę i łóżko, komnaty do walki z parkurami, korytarze z dość długimi przejściami, tak jak mogliśmy widzieć w zapowiedziach na Minecraft Live. Nawet struktury mogą być porośnięte skalkiem i całą ich roślinnością, jeżeli taka struktura wygeneruje się na biomie Deep Dark dość nisko, a także na podłożu możemy znaleźć sypki śnieg, który ma oczywiście gracza spowolnić, jeżeli w niego wpadniemy. W tej strukturze znajdziemy dzbanki archeologiczne, skrzynie i beczki z nagrodami. I tak pierwszą pulą rzeczy, jakie możemy tutaj znaleźć, są to właśnie takie itemki, bardziej takie śmieciowate, jak jakieś narzędzia czy zbroje, jakieś bloki budowlane, strzała ze spowolnieniem, wiadro, plaster miodu czy pochodnia, a z tych takich lepszych itemków znajdziemy tutaj oczywiście nowy klucz, jakieś jedzonko, miksturki, ametyst, lazuryt, sztabka żelaza, szmaragdy, przeróżne bardzo fajne książeczki, koksa, diament i bardzo rzadko blok diamentu. Z nowości w tym snapshocie to tyle. Snapshot wyszedł bardzo milutki, oby więcej takich dodawali. I teraz pytanie, co z kolejnymi snapshotami i co w nich możemy się spodziewać, ponieważ dostaliśmy już wszystko, co mogliśmy widzieć na Minecraft Live ostatnio, więc albo sobie zrobią teraz przerwę od snapshotów, albo zaczniemy dostawać jakąś nową zawartość, o której jeszcze nie wiemy. Mam nadzieję, że to właśnie będzie ta druga opcja. Pamiętajcie o łapce w górze, o subskrypcji, o komentarzu i do zobaczenia.
Ladies. Good golly.